Aż tak. Ale niesiesz go ileś razy, to się robi ciężki, nie?
Znaczy, jak ja sobie go tak jednego tak popchnęłam i on jest tak ciężki, że ja się dziwię, że ty dwa w ogóle wziąłeś.
No dwa to, no bym mógł brać po dwa, ale to by było męczarnia trochę.
Tu już będzie jedno ok, nie? Do przodu.
Ale mam miniaturkę.
No to 17 jest przy pani tu.
No to idealnie przy pani.
No to nie, to chyba jest Alex jakiś.
<laughs> Alex? Nie, a tu jest Lakapen, mam. 1,40 m na 60, słuchaj.
Tu też jest.
Aha. No dobra, nie? Dasz radę, czy ci pomóc? Pomogę ci.
No muszę, nie?
Już na nowym mieszkanku. Tak to wygląda na razie. Tutaj mam jakiś regał, coś do kuchni, łazienki. Moja ceramika. Mam nadzieję, że ta ceramika się nie uszkodziła. Więc na razie jest ciężko, ale dajemy radę.
Przywitaj się z widzami.
Eee.
Dzień dobry, widzowie. Idziemy sobie na piękny jesienny spacer. Trochę piździ. Co uważasz?
Nie.
Mój chłopak nie jest zbytnio rozmowny. A gdzie idziemy, kochanie?
Do parku Gilsona.
Tak, idziemy do parku Wilsona, do Petit Paris. Ja mam nadzieję, że będzie jeszcze kawka lawendowa. A jak nie, no to pumpkin spice latte. A ty co sobie weźmiesz?
Kawę.
Ale jaką?
A, a, zobaczysz.
No jaką? No powiedz! Co to znaczy? Pewnie espresso. Bo ty nie pijesz nic innego niż espresso.
Nie, jakąś śmieszną wezmę. Jakąś śmieszną wezmę.
Kurde, tak trzymam, że nie wiem, czy cię będzie widać.
No widzisz.
Nieważne. I co? A jak nie będzie? To jaką?
Jak co nie będzie?
No jak nie będzie tej dobrej kawki, to jaką bierzemy?
Której? Dobrą.
No i co ja z nim mam, no? No właśnie, tak to jest. Ale powiem wam, że lepiej, że on jest, niż by go nie było. Halo? Jak ci się podoba w parku? Mojego dzieciństwa.
W parku, w parku, podrap mnie po karku.
No może i tak być. Ale jak ci się podoba?
Przyjemnie.
Fajnie, co? Ze słoneczkiem.
Fajnie, no.
Ale piesek tam idzie, widzisz?
Śmiesznie.
Fajny.
A tam czy tam?
Tutaj.
A tutaj. Tutaj.
A, tam jest jeszcze kolejne. Ale piękne kolorki są, zobacz.
Fajne, no.
Zmiana planów, co jednak nie idziemy do Petit, bo jest taka kolejka w pizdu, żebyśmy czekali, a czekali. Ludzie normalnie stoją. Jest kolejka w ogóle na dworze, więc to nie ma sensu. I idziemy do Vandal Cafe, jak tam dojdziemy. O, tutaj za mną idzie jeden taki wandal. Skwer Marszałka i
Fertka, piertka.
Fertka Piertka, no dobra.
No tu w lewo, potem prosto i będziemy, wiesz.
Tu w lewo, potem okej. Trochę nie wiem, ale okej.
Tu w lewo.
Tam w prawo i w drzewo, wiecie?
Nie. Nie.
Mhm. W ogóle ta jesień jest taka piękna, świeci słońce, są kolorowe liście, czyli coś, co ja uwielbiam najbardziej.
O, kuchnia azjatycka. Chodź.
Aha. I gdzie teraz? Tu?
W lewo.
I na światłach, czy prosto?
I prosto, prosto.
No dobra.
I to za Głogowską będzie.
Niedługo będziemy. Vandal Cafe. Na razie to przed sobą mamy kebaba. No, też dobra opcja. Okej. Jest jak jest, wiecie, nie? O co chodzi. No i tam jest żabka i to będzie tam. Już widzę.
Gdzie?
Już widzę. Tak nie ogarniał tej gry na tyle, że po prostu wyjebaliśmy go z grona graczy.
Aha. Przykro.
Jakby, <laughs> tak, bo on już którąś turę nie ogarniał tej gry i stwierdziliśmy, że będzie sędzią, ale on nie tylko tej gry nie... On dobli to też nie ogarnia, nie?
No ja to...
To będzie szybki haul zakupowy z Ikei, bo brakowało mi trochę rzeczy i musiałam dokupić. A że nie mam nożyczek, to jak zawsze będę otwierać to tym. To są jakieś takie ręczniczki do kuchni. Boże, mam nadzieję, że tego nie potnę. Że ja lubię inne rzeczy i lubię mieć wszystko kolorowe, to oczywiście nie mogłam wziąć zwykłych, tylko musiałam wziąć takie ładniutkie. No przecież one są piękne. Jezu, zajebiste. O, taką na przykład mam poszewkę na poduszkę. Są cztery. O Jezu, cytrynki, jakie piękne. Nikt mi nie powie, że to nie jest zajebiste. No chyba, że wy. Taką też mam poduszkę. Następny to będzie koc, który widziałam gdzieś na Instagramie. Chociaż on był w innym wydaniu kolorystycznym. On był taki cały kolorowy, ale jest tak przebosko miły, że jakby ja musiałam go wziąć. I zaraz wam pokażę, jaki to jest kolor. Piękny. Tu jest zakończony zielonym, tutaj różowym, więc trochę kolorków jest, ale on jest tak miły i tak ciepły. Koc na kawkę, herbatkę i książkę. Nie powiecie mi, że nie. Mowa, wiecie, o takiej zaginanej rączce, troszeczkę ozdoby. A mam taki plan, żeby ją wydziarać, porobić na niej tatuaże, zrobić jej czarne paznokcie i żeby to po prostu była też taka forma troszeczkę ozdoby, a nie tylko jakby, wiecie, ręki do szkicowania czy tam do rysowania. Kosztowała jakieś 40 coś złotych w Ikei.
Pozdro Polsko, zawijamy, ej. Jutro mnie tu nie zobaczysz, wrzucamy posty i pozdro z plaży.
Pokaż mi, co
Ale do grobu nie wezmę siana. Z moimi ludźmi wjeżdżam do rana. Wokół mnie modelki świeże tak jak Werso. Wersja jak Mortal Kombat, mordo.